Czy być lepiej. Jak widać, różnice pomiędzy tymi turbinami są dosyć widoczne. Dla porównania pokażę Wam sztuczkę z kluczem 27 długim. Tutaj przy oryginalnej wyciągnąłem tego samochodu klucz nawet nie wchodzi do samego końca, nie dotyka łopatek. Do turbiny zmodyfikowanej klucz wchodzi do samego końca, jeszcze ma trochę przestrzeni, troszkę luzu. Założę teraz zaślepkę EGR-a przy kolektorze wydechowym, dzięki któremu będzie EGR 100% wyłączony. U Zbigniewa Kipy nie ma lipy, także wszystkie części montażowe do turbiny, wszystko jest zakupione nowe, szpilki, uszczelki, nakrętki, wszystko.
Witam Państwa serdecznie po kilkudniowej przerwie. Mamy ładną pogodę, także możemy dzisiaj śmiało dokończyć to, co zaczęliśmy kilka dni temu. Mamy zrobione elementy mechaniczne w samochodzie, czyli tak, mechanika. Wyłączony filtr cząstek stałych. Mamy założoną turbosprężarkę z większym kołem kompresji. Mamy założony większy intercooler. Mamy do tego usunięty fizycznie zawór EGR-u. Tutaj na kolektorze wydechowym mamy zaślepeczkę i fizycznie zaworu nie ma. Mamy wyczyszczony, wypiaskowany pięknie kolektor ssący z naszym grawerunkiem i mamy jeszcze usuniętą całkowicie fizycznie przepustnicę. Pojedziemy teraz na test drogowy, zobaczymy, jaki przyrost mocy, co w ogóle prezentuje ten samochód po tych modyfikacjach tylko mechanicznych. Zapraszam. Tak więc sprawdzimy teraz, jakie osiągi prezentuje ten samochód tylko po modyfikacji mechanicznej.
126 koni i 300 Nm, czyli mamy przyrost rzędu 7-8 koni, ale za to mamy 30 Nm, także jak widać jest to dosyć duża różnica.